Jakie role w organizacji występują przy stosowaniu sztucznej inteligencji? Analitycy biznesowi we współpracy z analitykami danych definiują problemy i cele. Inżynierowie danych zarządzają nimi i podstawową platformą danych. Analitycy danych przygotowują je, badają, wizualizują, modelują. Architekci I T zarządzają bazową infrastrukturą wymaganą do obsługi analityki danych. Programiści przekształcają modele w aplikacje, tworząc produkty oparte na danych. Sztuczna inteligencja to zdolność maszyn do wykazywania ludzkich umiejętności takich jak rozumowanie, uczenie się, planowanie i kreatywność. Umożliwia systemom percepcję otoczenia i rozwiązywanie problemów. Ponieważ firmy dysponują danymi, a nowoczesna technologia umożliwia łączenie i tworzenie i przechowywanie coraz większej ilości informacji, które możemy zinterpretować, sztuczna inteligencja umożliwia modelom automatyzację, wyciąganie wniosków na podstawie ogromnych ilości dostarczanych im danych, zastępując analityków biznesowych, którzy w przeciwnym razie musieliby manualnie szukać różnych użytecznych informacji w danych.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could be us. Could, could.